Tak, za, za pana generała Komornickiego. Już zaraz oddamy głos sali, natomiast mamy gościa wyjątkowego, ksiądz Wiesław Pęski, który osiemnaście lat był w Kijowie proboszczem katolickiej parafii Chrystusa Króla. Niech nam powie z punktu widzenia duchowego, religijnego, jak wygląda w tej chwili sytuacja na Ukrainie. Proszę księdza, osiem minut, na minutę przed końcem dam znać dzwoneczkiem, ponieważ jeszcze są głosy z sali. Dziękuję.
Nisko. Nikt... <clears throat> Przepraszam, może mój głos będzie nieco niepokorny w pewnym sensie, dlatego że tak na wstępie to, to no wszystko, co powiem, będzie tylko pewną tezą, tezami, bo nie ma jak tego rozwijać. Ale po pierwsze mamy do czynienia z takim czasem ogromnego chaosu i podnoszenia temperatury. Chaos jest tak ogromny, że jak ja słucham współbraci, w sensie kapłanów, to rozumiem, czego słuchają i dlaczego tak myślą. Tak głupio. Dając się nabrać na wszelkie manipulacje, ale nie dziwię się, bo jak się pewnych rzeczy słucha, to się jest ofiarą. I taka jest sytuacja w Polsce. I dlatego nie dajemy rady się zebrać i wybrać, podnieść, bo rządzą nami ci, co wkładają nam do głów myśl, myśli i różne emocje. Jeżeli chodzi o sprawę Ukrainy, ja tam byłem dwadzieścia trzy lata. Najpierw w Odessie, skąd musiałem uciekać, bo służby wyrzucały i mnie akurat też miały wyrzucić. Potem na Żytomierszczyźnie dwa lata też i tam było inaczej, to Polska. Pójdzie się do archiwów, pójdzie się gdziekolwiek, obskakują swoi i wszystko się dzieje zgrabnie. Ale to są tajemnice Ukrainy. Ja to zawsze mówiłem, że ta historia związana z Polską jest ciągle tajemnicą Ukrainy, której się boją. Ale nie tyle Ukraińcy się boją, co właśnie ci wszyscy, a jest ich wielu, którzy rozgrywają Ukrainę i mieszkańców Ukrainy.
I odkąd byłem na Ukrainie, było bardzo czytelne, że nieważne kto rządzi, będzie od najmłodszych godzin życia manipulacja, żeby we wnętrzu ludzi tam mieszkających pojawiała się rzeczywistość lęku, negatywnego nastawienia do Polaków. I to, kochani, trwa nie od czasu, jak ja tam byłem, w połowie dziewięćdziesiątych. To prawdopodobnie dzieje się właśnie od czasów, kiedy Polska jest rozgrywana, dzielona. To nie może być porozumienia, musi być żywioł, i to rozumieli przede wszystkim Austriacy najpierw, antypolski. I na to szły pieniądze, na to szła organizacja, do tego wykorzystano niestety również y, możliwości oddziaływania przez tych, którzy powinni zajmować się sprawami duchowymi. Y, Niestety tutaj grekokatolicyzm był brutalnie wykorzystywany już po trzecim rozbiorze. I dzisiaj jest to zadziwiające, to są kolejne zjawiska, znaki zapytania. Jeżeli chodzi o warunki pokoju, pozwólcie, że ja spojrzę ze swojej strony. Za tymi wszystkimi zmaganiami politycznymi, ekonomicznymi, socjalnymi, tym całym zamętem kryje się, kryje się rozum, kryje się inteligencja, z którą się łatwo nie wygrywa. Zwłaszcza w dzisiejszym czasie, gdzie nie po to zgromadzili w swoich łapach praktycznie wszystko, żeby dać teraz jakimś Polaczkom czy komukolwiek innemu pomieszać szyki. Za dużo mają na to pieniędzy, za potężną władzę, za dużą fantazję, okrucieństwo, cynizm, zgodnie z duchem absolutnie niebożym. Warunki pokoju. Ja to patrzę na ten tytuł. Warunki pokoju. Wybaczcie, nie ma szans na pokój. Faktycznie, bo to, co mówimy, to są tymczasowe, nie wiem, jak się to obróci, ale to wszystko nie przyniesie pokoju. Nie ma szans, nie przyniesie pokoju. Bo najgłębsze źródła tego, co się dzieje, no oczywiście są duchowe. Ci dranie, którzy nam organizują powoli piekło na ziemi, no to są niewolnicy szatana, spróbowaliby mu nie służyć. I to są organizacje, i to są pieniądze, to są zwyrodnienia, bo to jest piekło. I ono nam nie przyniesie pokoju. I jedyną rzeczywistością, która jest źródłem pokoju, no to jest oczywiście, że nasz Stwórca i Zbawiciel, Król i Bóg. Nie ma inaczej. A drogą do tego pokoju jest pojednanie z Nim, a nie wojna. A przecież jest wojna. Przecież jest wojna od rewolucji protestanckiej przez no, francuską, potem sowiecką w końcu, no, rosyjską. To, to po prostu jest wojna. I warunkiem pokoju jest pojednanie z Bogiem. Ukraina ma wyjątkowo trudną sytuację, bo właśnie to, co się z nią robi, to przede wszystkim budzi niechęć, wrogość wobec Polaków. Bo to faktycznie była Rzeczpospolita, a nie inaczej. I to jest pierwsza przyczyna stworzenia siły i to za pieniądze, które tworzyły wszystkie wojny już finansowały, już w siedemnastym wieku. I rozwalenie Polski przez Chmielnickiego przede wszystkim i potem dalej to była robota międzynarodowa. I to były już globalne pieniądze. I to się nie skończyło. Jest to siła, która ma być w razie czego gilotyną dla Polski. I tak jest dzisiaj. Tu się nic nie zmieniło. Proszę się przyjrzeć. Także warunkiem pojednania jest rozpoznanie, rozeznanie, co nie jest od Boga. Co jest podszyte faktycznie kłamstwem, manipulacją, nienawiścią. I tego jest całe kłębowisko. I nie ma kto tego rozeznawać. Nie ma kto. Bo są siły, które, przepraszam, że tak dziwnie powiem, potrafiły nawet Watykan paraliżować, żeby na Polaków nie patrzył poważnie. Pomógł Niemcom, zatroszczył się Ukraińców. No ale jeszcze przyjdzie nasz czas. Póki co nie przyszedł. Także niestety i to nie daje tego źródła, które jest potrzebne. To nie daje tego źródła. To nie, to nie od Chrystusa, to od pieniędzy, od wpływów politycznych. Można nawet napunktować czyich, zresztą tych, którym pomagają. Dlatego rozpoznanie rzeczywistości jest ogromnie ważne. Oczywiście, że dla Ukrainy ich śmiercią, i to jest Chomyszyn, mówił biskup grekokatolicki, to jest ta ideologia, którą finansuje się i narzuca się Ukraińcom. Oni nie są wolni. Oni tu nie mieli wyboru, nikt ich nie pytał. Wiecie, jaki to był marsz tych przy Majdanach? Ja to wtedy byłem. Jesteś patriotą? A, no to znaczy jesteś za Banderą. Nie jesteś za Banderą? Ile ci Moskwa płaci? Takie manipulacje niestety miały miejsce. Takie manipulacje miały miejsce, dokładnie takie. Tego politycy nie będą prawdopodobnie wiedzieli. A ja byłem na miejscu. Ja dostawałem groźby. A jednocześnie rozumiałem tych ludzi, którym się podsuwa coś, co rozwali Ukrainę i nie daje szansy na pokój. To, co nie jest od Boga, a właśnie od Jego stworzenia, które się zbuntowało, nie da szansy na pokój. Ukraina nie ma szansy na pokój z tym, co jej się wcisnięto i w tym, co się właśnie z nią wyprawia. Ja celowo podkreślam, że to się im podsuwa, tym się manipuluje, są potężne agencje wpływu, agentury wpływu. Sami Ukraińcy to nie to samo. Tak, to jest świat wschodni, to jest świat emocjonalny, to można wykorzystać, to można rozgrywać skutecznie. Ja poza tym, że tam byłem i jako odpowiedzialny za duszpasterstwo, to miałem też szansę być przez osiem lat jako student, jako doktorant, po to, żeby też ich podziwiać, że oni wcale nie chcą być kalecy, oni wcale nie chcą być zmanipulowani. I to jest norma. I oni wiele by dali, żeby ich traktować uczciwie. Tylko tej szansy nie mają. Bo mają wykasowane jednostki, które mogłyby, bo ich kasowali i Sowieci, i niestety ideologia doncowa. Też finansowana, też przygotowywana, też nastawiona na radykalizację relacji z Polakami w drugiej Rzeczpospolitej i dalej. I nie odpuszczą, i złe siły nie odpuszczą. I to są problemy. Dopóki nie będzie rzeczywistości pragnącej autentycznie prawdy i dobra, a nie ma w tej chwili. Proszę pokazać, gdzie. To są wszystko gry, to są wszystko manipulacje. To nie da, nie ma szansy na pokój. Jeżeli Bóg się zmiłuje, a miłuje się nad nami wyraźnie, bo jeszcze nas się nie udało wypsuć tam, żeby nas wyrżnięto, bo to był jedyny cel i nadal jest taki. To samo co z Ukrainą, żeby nie było tych, co są zdolni bronić. Albo niech ich wytną Ruscy, albo niech wyjadą. I specjalnie, słuchajcie, bym długo mógł tłumaczyć. To było precyzyjnie przemyślane na wyrżnięcie Ukraińców zdolnych do obrony. Bezwzględnie i to była robota Kijowa. Mógłbym długo o tym opowiadać. Począwszy od roku czternastego. No kto w Kijowie? No te różne agentury wpływu, kochani, bo oni mają podobne interesy. Co sprzyja? Sprzyja ludzka natura, jednak pragnienie dobra, pragnienie do Boga i nadzieja na to, że Bóg się zmiłuje i może da Polsce odrodzenie. Ale jak pokonać te siły manipulacyjne, które trzymają w garści z osiemdziesiąt prawie przynajmniej procent społeczeństwa, to ja nie wiem, jak to Boża Opatrzność ma zrobić. Ale to jest skuteczne. Czy tak zwanych lewych, no to ci w ogóle już demoniczne treści przeżywają i, i czynią, albo ci z tak zwanej prawej, którzy nie zdają sobie sprawy, że ja nawet słuchając kogoś, kto mówi, już wiem, czego on słucha, kto nim manipuluje, kto go okłamuje. Super prawicowcy. Powiedz coś, to, to w ogóle myślenie nie działa, tylko emocje. To jest sztuka, ja to podziwiam. To samo, co z Ukraińcami w dwudziestym drugim zrobiono, że oni milionami wyjeżdżali, choć jeszcze nikt nie zginął, tu w Kijowie na przykład. A moi parafianie do Kazachstanu mi dzwonili, a ciec co dziełać? Dobrze, wiecie, to sprzyja. Bez pomocy Polski przypuszczam, że nie istnieje siła, która może się zrodzić, aby postawić opór temu galimatiasowi, który właśnie ma miejsce w Polsce i, i w świecie. Jeżeli Boża wola, jeżeli Boża łaska, to da nam Bóg odrodzenie i to będzie cud. Ale odrodzenie jest zawsze przez osobową współpracę z Bogiem i to jest jedyny, jedyny Pan, jedyny władca, któremu zależy na tym, żeby było dobrze, tylko myśmy się go wyrzekli jako ludzkość. Ale innej drogi do pokoju nie ma, bo to jest pokój z Nim, bo to jest pokój w prawdzie, pokój w życzliwości. To są w ogóle treści dzisiaj, no chyba w bajkach. Także to właściwie tyle. Mógłbym naprawdę godzinami opowiadać o tych treściach.
Dziękujemy bardzo księdzu.